Za moimi plecami piłkarze Barcelony w skupieniu słuchają konferencji prasowej swojego trenera, swojego guru, swojego idola z lat dziecinnych, kiedy sami byli zawodnikami La Masii, szkółki szkoleniowej Barcelony. Słuchają, jak Pep Guardiola ogłasza, że odchodzi z ich klubu. On, który ich wyniósł na szczyt, czuje się wypalony, czuje się niezdolny do tego, żeby ich zmotywować do dalszej walki. Nie jest to dla mnie aż taka szokująca informacja, bo pamiętajmy, że Pep Guardiola już w poprzednim sezonie mówił o tym, że być może nie poprowadzi Barcy w kolejnym sezonie, że jeżeli poczuje, że nie jest już w stanie dawać z siebie tego, co najlepsze drużynie, motywować swoich piłkarzy, a przecież oni po wielokroć osiągnęli największe sukcesy w futbolu i reprezentacyjnym, to są mistrzowie świata i Europy i w klubowym zdobyli z nim przecież dwukrotnie Ligę Mistrzów, wygrywali Ligę Hiszpańską, że wówczas odejdzie, jeżeli straci motywację. To właśnie nastąpiło, to właśnie ogłasza i moim zdaniem nie tyle te porażki z Chelsea i z Realem Madryt na Camp Nou mają na to wpływ. To nie pod wpływem tych dwóch konkretnych klęsk, można powiedzieć, decyzję podejmuje Guardiola, ile po prostu nie czuje w sobie tej iskry, nie jest jej w stanie przekazać swoim piłkarzom. Uważa, że przyjście kogoś nowego z pomysłami, z głodem sukcesów przyda się piłkarzom. On ich nie zmotywował do walki, więc lepiej, jeżeli się usunie w cień. Ja tą decyzję porównuję z decyzją Bogdana Wenty, który też był guru dla swoich zawodników. Sam zawodnik, jak on, sam reprezentant Polski, potem właściwie wydobył ich z niebytu, uczynił bohaterami całej Polski, poprowadził do wielkich sukcesów. Dla mnie to są decyzje do siebie bardzo podobne. Zresztą Wenta też wzrastał w tym etosie Barcelony, też poznał, co to znaczy més que un club, więcej niż klub, przecież był zawodnikiem Barcelony i nawet niedawno mówił mi, że był na jakimś takim przyjęciu rocznicowym i z Guardiolą się widział. Pytanie, czy Tito Vilanova, dotychczasowy asystent Pepa Guardioli, jest w stanie go zastąpić na tej pozycji. Z jednej strony jest to człowiek, który też przecież był byłym zawodnikiem Barcelony, choć bez takich sukcesów. Nikt sobie jego plakatów nad łóżkiem nie wieszał, bo takich tych plakatów nie było. On nigdy nie przebił się z Barcelony B do pierwszej drużyny. Karierę ma raczej znikomą piłkarską, ale wie, co to jest ta filozofia Barcelony. Będzie ją na pewno kontynuował, będzie na pewno kontynuował dzieło Guardioli. Zresztą nawet niektórzy mówią, że on stał za wieloma sukcesami. To jest świetny taktyk, strateg.
za wieloma sukcesami Barcelony, tak jak Joachim Löw stał za plecami Jurgena Klinsmanna, który był twarzą tamtej reprezentacji Niemiec, tak, ale mistrzem taktyki właśnie Löw. Tak jest w przypadku też Villanovy. Ja tego do końca nie wiem i nie sądzę, bo nigdy w wywiadach nie spotkałem się piłkarzy Barcelony, żeby umniejszali rolę Pepa, a podkreślali rolę jego asystenta. Na pewno nie ma tego autorytetu, co Guardiola i zastanawiam się, jak sobie poradzi z najwybitniejszymi piłkarzami świata, choćby trzykrotnym laureatem Złotej Piłki Leo Messim. Pamiętamy, że Guardiola zaraz na samym początku, jak tylko przyszedł, od razu usunął z drużyny Ronaldinho, Deco, później Samuela Eto'o. Czy Villanowie starczy siłą i wsparcia zarządu, żeby dokonywać podobnych rewolucji, gdyby one były konieczne, bo nie wiem, raczej wzmocnień potrzebuje Barca niż pozbywania się jakichś konkretnych zawodników. I właśnie dlatego z niezwykłą uwagą obejrzę debiut Tito Vilanovy w roli pierwszego trenera, wyjazd do Rayo Vallecano, no ale też trzeba będzie zobaczyć, jak Barcelona zagra po tych trzech ostatnich klęskach, trzech meczach, które przegrała, przez które straciła szansę na Mistrzostwo Hiszpanii i na awans do finału Ligi Mistrzów. Zobaczymy, jak piłkarze się podniosą, jak zagrają dla nowego trenera. Strasznie jestem tego ciekawy. Pep Guardiola co prawda jeszcze zostaje do końca sezonu w klubie, ale mówi, że się usuwa. I to jest też ciekawe, że Vilanova nie zadebiutuje dopiero w nowym sezonie, że ten chrzest przejdzie już teraz choćby w finale Pucharu Króla, czyli w meczach o stawkę. Wielka dla mnie zagadka, jak mu się powiedzie. No i trudno, żeby nie stawiać w tej sytuacji na Barcelonę. Stawiam na zwycięstwo 2-0 wyjazdowe w Madrycie. Meczem ciekawym, na który też sam pójdę, zresztą na trybuny, to Legia z Jagiellonią. Legia, która rozgromiła Ruch Chorzów 3-0 w finale Pucharu Polski, zdobyła go pewnie, łatwo i przyjemnie, no ale inaczej się gra w europejskich pucharach, a tu trzeba wygrywać, żeby zapewnić sobie Mistrzostwo Polski. Pamiętajmy, że w 6 ostatnich meczach Ekstraklasy Legia wygrała tylko raz, 4 rozczarowujące remisy i rozczarowujący ostatnio remis u siebie na stadionie z Lechem. No ale Jagiellonia, nawet nie z racji tego, że Legia może zagrać tak dobrze, ale wiemy, jak źle gra Jagiellonia na wyjazdach i to niezależnie kto jest jej trenerem, czy Tomasz Hajto, czy Czesław Michniewicz.
czy Michał Probierz. Bez względu na nazwisko Barcelona kiepsko się spisuje, więc i tu stawiam na 2-0 dla Legii. No i na deser dostajemy derby Manchesteru, które mogą zadecydować o mistrzostwie Anglii, w tym znaczeniu, że jeżeli wygra Manchester United, no to już właściwie szanse City na dogonienie United są przekreślone, bo są trzech słabych rywali, podczas kiedy City musi jeszcze pojechać do Newcastle. Ale jeżeli, więc myślę, że derby będą przesądzone, jeśli wygra United. Znaczy tytuł angielski będzie przesądzony, jeśli wygra United, jeśli wygra City, to wciąż ta walka w trzech ostatnich kolejkach się rozstrzygnie. Pamiętajmy, że w Anglii nie decydują bezpośrednio pojedynki, tylko różnica bramek, ta na razie minimalnie po stronie City, jeżeli drużyny się zrównają ze sobą punktami. Nie da się przewidzieć, kto na Etihad Stadium wygra. Nie wierzę w podobny wynik 6-1 jak na Old Trafford. Stawiam tutaj na remis. No United gole strzela na zawołanie, ale też i je traci. City też jest dla mnie jedną wielką zagadką. Stawiam tutaj na bramkowy remis 2-2, ale przyznam szczerze, że po prostu moim zdaniem tu każdy wynik w każdą stronę jest możliwy, a że jeden musiałem wybrać, to właśnie wybrałem taki. Nie ma dla mnie ten mecz faworyta. To jest mecz meczów i jak mówi Sir Alex Ferguson, należy się przygotować na to, że City już tym największym rywalem będzie jak przez lata Liverpool i pewnie będzie się ścigał w ilości tytułów właśnie z jego United. Ciekawe, czy Pep Guardiola kiedyś na United trafi. To się w ogóle nadaje na inną rozmowę, gdzie on trafi i kiedy on gdziekolwiek trafi, bo moim zdaniem teraz sobie zrobi rok przerwy, a może i dłuższą pauzę.